Dotarliśmy do Gościęcina. Pogoda niczym grudniowa, w sumie jest grudzień, ale świąteczna. Pewnie każdy chciałby śniegu trochę na święta. Trasa odśnieżona, jak widać. Da się jeździć, akurat, o, są śmiałkowie, pan Tygrys jedzie. Da się jeździć, nawet całkiem chyba przyjemnie. No co, zaraz ruszamy na trasę, młodzi adepci kolarstwa już nie mogą się doczekać.
Dokładnie.
No i fajnie będzie chyba się zmierzyć z tymi warunkami. I myślę, że będzie całkiem fajnie i przyjemnie, a co najmniej na to liczę. No, zobaczcie, bez problemu. Wielki szacun dla organizatorów, że odśnieżyli. Tam pan ciągle jeździ kładem i odśnieża pewnie. E, safety first na trasę. Trening na klatę. Jutro tutaj będzie taki ogień. Trzeba trenować, ale ślisko, A B S by się przydał. O, prawie przejechałem. Kolejna próba podjechania bezbłędnie schodków. Michał mi mówił, że robię to słabo. Nie boisz się, że urwiesz? Nie. Widziałem to. Teraz przeszkody. Raz je dzisiaj skoczyłem. Spróbuję drugi raz. Jak widać, z sukcesami. Warunki wymagające, zima w pełni. Mam nadzieję, że to wszystko jutro będzie takie jak dzisiaj, czyli przyczepne, a nie lodowate, takie sklejone, bo jednak po rodzinie fajnie się jeździ, ale będzie jak będzie. Klub przyjeżdża jutro, ale robota wre, rowery ogarnięte. <clears throat> Nie ma to jak teamwork.
Kurde, jaki czysty. Dopiero w świetle widać, jakie to jest czyste.
No, ciepła woda robi robotę.
Niesamowita rzecz się
Już każdy ma swoje zadanie. Witam was w niedzielę. Śniegu napadało dużo. Naprawdę dużo. Piękny, biały, jeszcze niezabrudzony puszek. Chyba jest mimo go wszystko mniej trochę niż miało go być według prognoz. No ale to i tak nadal jest ilość śniegu, której ja nie pamiętam od kilku lat. No i jest też Michaś. Michaś już tutaj w gotowości prawie startowej.
Pomógłbyś, a nie nakręcasz kamerką.
Rower już spakowany, zaraz jeszcze.
Całe auto już odśnieżone.
Całe auto odśnieżone, ale ile śniegu napadało?
No właśnie, właśnie to warszawiak, kurczę, gościu. Jedzie ze mną, a nie chce mi pomóc.
Co, co Warszawa, ja z Jabłonny jestem, kolego.
Z Jabłonnej.
Z Jabłonny.
<laughs>
Przysłonię tego swojego rumaka prześcieradłem.
Pięknie. Ciepło mu będzie.
Po co? Po co płacić?
Po co płacić?
Panowie, za ochraniacze, na rowery, kurwa. Tutaj, jebać.
Najlepsze to jest właśnie prześcieradło z gumką po mamie, co?
No. Albo po babci na przykład, nie? Jak ci zmarła.
Albo po babci. Jedziemy do Gościęcina. Śniegu napadało, ale mamy dobrego kierowcę.
Dużo. Dużo napadało śniegu.
Biało wszędzie, zobaczymy jak na trasie, ale na trasie podobno więcej błotka niż śniegu.
Tak.
Że to nie jest tak.
Organizator generalnie wykazuje się na medal, bo całą noc odśnieżali. Dodatkowo mają kłady, mają pługi, także naprawdę są przygotowani. Zresztą tutaj co roku jest, są bardzo podobne warunki atmosferyczne, także myślę, że tutaj zima nie zaskoczyła organizatora.
Tutaj trochę zaskoczyła na tej drodze.
Ale to zaskoczyła tego, e, zarządcę drogi.
Wspaniały bus J B G dwa, tu jest wszystko. Tajne półki. Ale najważniejsze jest webasto na przełajach. Tu jest tak cieplutko, tak przyjemnie. Cieplej, Michaś, niż u nas w pokoju w nocy, co?
Kurde, wypizgało nas dzisiaj jak chopie.
Ciebie, mi było cieplutko.
Jakoś takim dzisiaj, kurczę, byłem zmarznięty, zmarznięty byłem, bo może przez to okno otwarte i śnieg padał na mnie.
No. To pewnie...
Obudziłem się <laughs> i miałem czoło w śniegu.
Komu przeszkadzał ten śnieg, Paweł?
Słucham?
Komu przeszkadzał ten śnieg?
Ja nie wiem, po co to było naprawdę. I tylko się nałopatowali i łopatowali i przez to mamy, kurde, yy, błoto się jechać nie da częściowo.
Bo... No nie da się, no.
I, yy, i brudne, brudne rowery będą.
No tam zobacz.
A ja nie mam roweru na zmianę, to mnie martwi.
Zobacz jak jedzie.
O nie, stary wyga.
Hej.
Cześć, cześć. To jest stary wyga, to nie ma co patrzeć, on to nie zejdzie ani razu na rundzie.
Nie, piękne warunki.
Dobra, jedźmy, Karol, bo to trzeba się zapoznać.
No. I co powiesz o trasie?
Nienawidzę. Nienawidzę takiej trasy. Ja tak. Zobacz. Wszystko zamarznięte jest.
Tam jaki trik piękny. A jak wyglądają buty po kilku krokach? Tutaj. Naprawdę kilku, dużo nie chodziłem. O, ten trochę lepszy, więc trochę loteria. Czy się przyklei coś dużego, czy jednak nie. No i typowe problemy dzisiaj.
Eee.
Weź zamknij, Karol, możesz, bo
O, zimno.
<laughs> C X.
C X. A la playa, a mi me gusta bailar a ritmo de la noche, sounds of fiesta.
I tu wszystko już musi pójść dobrze. Wyścig został zaklęty pozytywnie.
Super szybko!
Super, musisz zaakceptować to, że nie da się wpiąć. A jak ci się uda, to znaczy, że jest super i że masz przewagę nad wszystkimi.
To tak
Bartek!
Tak. Dawaj, Michał, hop, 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 hop! Dawaj, Filip, hop, hop, hop! Dobrze, Karol, dawaj, dawaj, hop, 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 hop!
To jest najgorzej, tu trzeba tyle biec.
No. No.
Dawaj, dawaj! Się zmęczę. Zobaczymy, dołem, dołem.
Mhm. No. Wywalczył górną linię.
Nie, dołem szybciej.
Tutaj też walka.
Szybciej dołem.
Uuu.
Oj, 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 oj.
Dawaj, Brian. Dołem sobie, Michał, jedź.
No, dołem się opłaca. O, ten to ładnie.
O, no ten ładnie.
Ten tak średnio. Nie, no też to. Dołem, dołem.
Dawaj, Filip, hop, hop, hop. O.
Fajny, fajny ka.
No, on, on ładnie pojechał. Zmiany, zmiany. Tasują się bardzo zawodnicy. Dawaj, Piotrek, hop, hop, hop!
Trzy. Dawaj!
Dawaj, Karol, op, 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 op! Dawaj, dawaj, dawaj! O. Walka, walka. Dawaj, Paweł! Uuu, dawaj, dawaj! Nadwyżka mocy tak zwana.
Podjechał. Podjechał?
No, podjeżdża.
O, ten też.
Ło. Dawaj, Karol, dawaj, hop, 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 hop. Chlup, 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 chlup. Tutaj robota w re. Dawaj, Michał, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, Karol.
Reprezentant Kartuzy i Kartuzy nam teraz przemknął tutaj na kolejne okrążenie.
Dawaj, Paweł, op, op, op! Dawaj, Karol, op, op, op!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, zaginamy się! Ale myślę, że warto, żeby y, widzowie zobaczyli.
Całą noc.
Ja mam kalosze i bardzo dobrze, bo jak się za ten, to no, jest ciężko.
Nie, to nie to.
Dawaj, Przemo, op, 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 dawaj, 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 dawaj!
Dobry technicznie. Teraz, tak. A nie.
Nie, biegnie.
Tak.
Dawaj, Szymon, op, op, op!
A ten? Tak.
Skacze.
Dobrze, dawaj!
Dawaj, Brian, hop, hop, hop!
E, ładnie. Dawaj, dawaj, goni.
Dawaj, hop, hop, hop! Jechał.
O, dobrze.
U.
Dawaj, dawaj!
Dawaj, Michał, dawaj, dawaj, hop, hop, hop! Wszystko blisko!
Nie ma żadnej litości.
Hop.
Za tydzień przypominam Głoszakowice i potem Zielona Góra. To perfekcyjnie.
Podbieg po schodach. Najgorszy. Dawaj, Paweł, dawaj, dawaj, hop, hop, hop!
Dobrze, Karol, nadrobiłeś, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, goni!
U.
Dawaj, dawaj!
Dawaj, Karol, dawaj, dawaj, hop, hop, hop.
Nagrane.
Piękny atak Michała. Dawaj, Michał, dawaj, dawaj! Uh. A tu Przemo.
Chyba najlepiej.
Dawaj, Przemo, dawaj, dawaj! Rozkręcenie po podbiegu to niełatwa sprawa, zwłaszcza.
A Marek Tomza widzimy dokładnie na tych serpentynkę tutaj, za chwilę będzie w okolicach boksu. Przypomnijmy, że reprezentuje auto Skoda.
Dobrze, Michał, dawaj, dawaj! Uh!
Dwa. Potem za jego plecami kolejny zawodnik.
Ale on szybko biega.
Okrążenie. Numer pięćdziesiąt jeden, aktualny mistrz Szymon Pomian.
Dawaj, dawaj!
Szymon Pomian na pozycji drugiej.
U.
Szymonem Pomianem jest dwa i kolejne miejsca.
Dawaj, dawaj!
Dawaj, Karol, hop, hop, hop! Dawaj, Karol, hop, hop, hop! I kolejne zmiany w klasyfikacji klubowej J B G dwa.
Dawaj, dawaj!
Dawaj, Karol, pięknie, hop, hop, hop! Dawaj, Paweł, dawaj, dawaj, hop, hop, hop!
Tamtym zawodnikiem
I my wolniutko będziemy szykowali się do może piętnasta trzydzieści trzy, może trzydzieści pięć maksymalnie.
W zasadzie forma była dobra, ale gdzieś na początku się tak robią dziły błędy. No i te buty mi się zapchały strasznie. No i nie byłem w stanie jechać tak naprawdę. Drugą, trzecią, czwartą rundę przejechałem w ogóle nie wpięty nigdzie. Potem już było lepiej. No i zacząłem też jechać wtedy. Jest w sumie trochę szkoda, bo czułem się fajnie, po starcie też dobrze jechałem. No niestety właśnie pierwsze problemy z pięciem spowodowały, że zacząłem spływać.
My za chwilkę będziemy mieli dekorację, szanowni państwo, ale ja pozwolę sobie jeszcze wykorzystać taki moment, ponieważ tak jak mówiłem, e, tutaj wszystko rozstawione, dokładnie nas słychać.
No więc szkoda, ale takie jest pewnie kolarstwo przełajowe.
E, Jerzy Trefon, pan wójt gminy Pawłowiczki, ucieszony i słowa ogromnego podziękowania dla nich.
Taki dumny wjazd.
Ale ja oddaję mikrofon w ręce gospodarza gminy.
Chcesz przejąć kamerę, udzielić wywiadu?
Szanowni Państwo, oczywiście cały czas kibicowałem przygotowaniom.
Nie. No niestety. Paweł Bernas debiut w tym roku w przełajach, jak było?
Super, super zabawa. Szkoda, że na jednym rowerze, bo trzy z siedmiu rund to praktycznie nie mogłem się wpiąć, więc to dosyć poważnie utrudniało jazdę. Natomiast co, no jak jechałem, to jechałem chyba dobrym tempem. Startowałem chyba, byłem czwarty od końca wyczytany, więc piętnasty dojechałem. Także myślę, że jest okej. Najważniejsze, że człowiek zaliczył epicki, epicki wyścig na, w epickich warunkach. Także pozytywnie, pozytywnie.
Aj, taka strata. Jakby ktoś szukał, to są na polu w Gościęcinie. Michał Paluta, czwarte miejsce dzisiaj. Byłeś naszym faworytem, klubówkę wygrałeś, mimo że stawka była dosyć duża.
Mhm.
Dużo zawodników J B G było na starcie, ale powiedz, powiedz jak było.
Prawie wszyscy. Było ciężko, zimno, aczkolwiek nie było tak zimno, jak, jak myślałem, że będzie. Eee, no i co? No, drugie miejsce od startu. Na drugie miejsce skoczyłem od startu, później miałem ten problem, który mieli chyba wszyscy, czyli nie mogłem się wpinać z powodu zamarzniętej brei, lodu i błota w moich pedałkach. Mm. No i generalnie później czym dalej trwał wyścig, tym bardziej było zmrożone i było szybciej, co mi pasowało. Bo czym dalej ten wyścig trwał, tym lepiej się czułem. Widziałem, że rywale trochę z tych sił opadają i tak skoczyłem na czwarte miejsce i czwarty dojechałem. Myślę, że gdyby jeszcze była jedna runda, to trzecie miejsce było spokojnie w zasięgu, ale wyżej to już dzisiaj nie, na pewno.
Po pierwszej rundzie byłem szósty, siódmy około. No i niestety po słynnych schodach już, które czasem da się wskakiwać, zapchałem tak pedały, że odepchałem je tak naprawdę na półtorej rundy do końca i z ręką na sercu powiem, że ani razu nie było sytuacji, w której miałem wpięte przez te cztery okrążenia obydwie nogi w pedały. Ani razu. Totalnie nie wiem, co się działo. Spłynąłem nisko na te półtora rundy do końca. Udało się wpiąć w końcu pedały, po, po jakiejś tam zmianie roweru kolejnej już wszystko grało.
Gdzie też wielkie podziękowanie dla chłopaków z ekipy, którzy na tym mrozie ogarniali sprzęt. Eee, no i zacząłem coś jechać. No i to jest chyba ten i ta iskierka nadziei, którą również w zeszłym roku w Gościęcinie miałem, że to w sumie fajnie szło. No i co, no kolejny start Mistrzostwa Polski przełajowe już za ponad miesiąc.